Nareszcie koniec pracy. Mogę już iść do domu. A to co? Jakiś plakat. Zobaczę go. Szukamy aktora do filmu Sierżant Mórz i Oceanów. Ale to będzie fajne. Szukamy kapitana. Najlepiej, żeby pracował w policji, bo wtedy by się znał na tym. To coś dla mnie. Zgłoszę się. Dał napisany numer telefonu. Zadzwonię. sześć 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 trzy osiem pięć osiem cztery sześć. Halo? Tak. Do filmu się chcę zło- zgłosić. Mhm. Widziałem to wasze ogłoszenie. Gdzie i kiedy to jest? Próby są w poniedziałki i piątki o godzinie czternastej. Okej, a kiedy to będzie nagrywane? Za miesiąc. Okej, to ja się zgłaszam. K- a kiedy? Nie, gdzie? Nad, je, nad jeziorem, tym, na, tym naszym, obok, tym naszym kawałek od komisariatu. Okej, to ja wiem, gdzie to jest. To tam podjadę. Do widzenia. Jej, zgłosiłem się. Ale będzie super. To chyba tutaj. Halo, czy ktoś tu jest? Dzień dobry. Dzień dobry. To ja z panią rozmawiałem przez telefon. Oczywiście. Jestem reżyserką. I będę tutaj wszystko mówić. Scenariusz, niech pan za chwilę odbierze. Jest pisany. Okej. Okej, dziękuję. Teraz to sobie przećwiczę. R. N- Nie. R.
Arrrr! Nasz skarb jest tam. O, teraz to mi wyszło. Piraci, idziemy. Idziemy. Znowu mi się coś pomyliło. Piraci, płyniemy po skarb. Nie, to będzie jakoś tak. Piraci, płyniemy po skarb. O, super. Teraz to mi wyszło. Chyba będę dobrym kapitanem na tym statku. O, wszystko jest już zbudowane. Świetnie. O, stacja do nagrywania jest gotowa. Ale super wygląda to. Pójdę się przebrać w ten strój mój. Okej, przebiorę się. Chyba super wyglądam. Ale fajnie. Będę grał w końcu w jakimś filmie. Właśnie. My już jesteśmy prawie gotowi. Tu ustawimy lampy i będziemy mogli nagrywać. Jesteśmy prawie gotowi. Trzeba tylko ustawić na statku armaty, różne rzeczy i trzeba gdzieś schować skrzynię skarbu. Skrzynia będzie tu. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Akcja. Zaczynamy nagrywać. Hmm. Gdzie nasz kapitan? Ale po co? Dlaczego go, dlaczego go wołasz? No bo musi mi pomóc z jednym czymś, bo drzewo się przewróciło i teraz nie możemy go usunąć. Mhm, no mamy problem. Dobrze wam idzie. Ustawić lampę tam. Kiedy on tu w końcu przyjdzie? Pomóżcie mi z tym drzewem, bo się przewróciło i teraz nie mogę go wziąć. Nic nim się nie da zrobić.